No i podjeżdżamy, słuchajcie, pod domek, ponieważ ostatnio, słuchajcie, kupiłem nowy samochód. Zobaczcie, jaki fajny dostawczak. Mogę tutaj wozić wszystko. Pralkę, lodówkę, darmowe normalnie przeprowadzkowe usługi, tutaj dodatkowo remonty i tak dalej. Idziemy teraz coś zjeść. G-Playka, jest śniadanko jakieś?
No wiesz co, śniadanka nie ma, ale słuchaj, jest sprawa, bo dzieci powinny już dawno wrócić ogólnie ze szkoły, a ich jeszcze nie ma. Czy mógłbyś pójść sprawdzić, o co chodzi, czemu ich jeszcze nie ma?
No dobra, słuchaj, nie wiem, może poszli gdzieś do kumpla, do kolegi, koleżanki.
Nie, idź, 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 sprawdź.
Dobra, widzowie, to wsiadamy do naszego wozu i jedziemy do szkoły. No i dobra, podjedziemy jak najbliżej szkoły, słuchajcie, żeby tutaj dzieci zobaczyły w ogóle nowy samochód i mam nadzieję w ogóle, że tu się wszyscy pomieścimy. Ale chwila, ty! Czy mi się wydawało, czy silnik normalnie, widzowie? O nie, jest mały problem, ale to nic, dobra, tutaj jest w miarę zaparkowane, chyba będzie dobrze. Ej, co?
Ha, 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 dzieci, teraz będziecie tutaj siedzieć i tylko się uczyć.
Ta nauczycielka? To moja rodzinka.
W ogóle was nigdy nie wypuszczę stąd. Ha, ha, ha.
O nie, widzowie, nauczycielka uwięziła normalnie tylko moje dzieci w klasie i w ogóle tutaj, słuchajcie, nie chce ich wypuścić, dlatego nie chcą wrócić do domu. Ja nie mogę, co tu jest grane w ogóle? Ej, a tu jest w ogóle dyrektor uwięziony?
Wypuści, wypuści mnie pan stąd.
Już, chwila, schowam się tylko, bo ta nauczycielka gdzieś idzie. Gdzie ona w ogóle, słuchajcie, idzie? Ej, tam jest jakaś skrzynka.
Oj, muszę jeszcze tylko podejść i tutaj coś zostawić.
Dobra, wbijamy szybko. Już, dyrektorze, tutaj szybko otwieram drzwiczki. Co tu się dzieje w ogóle? Moje dzieci są uwięzione.
O, jak dobrze, jak dobrze. Dzieci tutaj zostały po prostu uwięzione.
Jak to otworzyć? Panie, normalnie, tam w ogóle...
Jakaś karta by się przydała.
Ta nauczycielka tam w ogóle gdzieś poszła, przy domku Lakiego w ogóle się kręci. To może w ogóle tam coś jest w tej skrzyni. Tutaj zaparkowałem, przepraszam za niewłaściwe parkowanie.
Oj, no nie, nic nie szkodzi. Ja bardzo panu dziękuję, że pan mnie po prostu uwolnił.
Ej, jest karta! Mam nadzieję, że moje dzieci teraz będą mogły być uwolnione. Dzieciaki, już zaraz wyjdziecie.
Tatuś, tatuś, ratuj, ratuj mnie tutaj.
Dyrektorze. Tak, już idę. Ja mówiłem tyle razy, żeby po prostu raz na zawsze po prostu zwolnić tą nauczycielkę. Spokojnie, już wszystko w porządku.
No ale no co ja, no, no źle wyszło jednak, że jej pozwoliłem pracować. Już więcej już ona tutaj nie będzie mogła pracować.
Tak, dzieci, chodźcie, wracamy w ogóle do domu, już wam tutaj otwieram, mama się w ogóle o was martwi, także szybciutko wracamy i już wszystko będzie dobrze.
Dziękujemy, dziękujemy. Dziękujemy, tatusiu.
Dawajcie. Dobra, dzieci, może poczekajcie tutaj, ja wkręcę G-Playkę, że wy gdzieś wyjechaliście i że nie wrócicie.
Dobrze, dobrze, tatusiu.
I normalnie zaraz strolujemy G-Playkę. G-Playka, siemanko, mam złe wieści.
Co się stało?
Słuchaj, dzieci wyjechały gdzieś bardzo daleko i wrócą dopiero za miesiąc.
Co? Nie, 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 ty sobie żartujesz, jak dzieci wyjechały gdzieś daleko?
No wyjechały na jakąś wycieczkę nagłą, tak, tak dyrektor mówił.
Nie, no GPlay, no co ty gadasz, jaka nagła wycieczka? Przecież one nic ze sobą nawet nie wzięły.
Nie no, żarci, G-Playka, tutaj są dzieci, schowały się w ogóle za tobą.
O, dzieciaczki, dzieciaczki normalnie moje, ale super.
Także jesteśmy już cała rodzina, ale jest problem. Bo tutaj normalnie uwięziła je nauczycielka, straszna nauczycielka w szkole po prostu zamknęła dzieci w klasie i one tam biedne same siedziały i teraz nie wiem w ogóle.
Jaki?
Ej!
I co się...
Co się dzieje?
Co to było? Chowamy się szybko! Nie, no musimy się ewakuować. Szybko do schronu tutaj na dół. Ja nie mogę, ja tutaj schodzę.
To ja, straszna nauczycielka, przyszłam tutaj po dzieciaczki.
Czekajcie. Tutaj mam szybko wszystkie pieniążki bierzemy. O nie!
Będę chciała je zabrać.
G-Playka! Gdzie są dzieci? Czemu je zostawiłaś tam na górze? Zaraz zostaną porwane. Szybko do góry! Szybko do góry!
No, GPlay, dzieci chyba widocznie boją się po prostu tutaj schodzić.
Dzieci! Uciekamy szybko! Ten nie... Dobra, ona tam wysadza wszystko z T N T. Dawajcie szybko! Wsiadamy do naszego samochodu i musimy...
Szybko uciekamy, dzieci.
Uciekamy do innego miasta, ona po prostu nam zniszczyła życie. Co za normalnie zmora. Wszyscy z-, załadowani na pakę, no to ruszamy, dawajcie.
Tak, wszyscy, wszyscy jesteśmy.
No i rodzinka, dojechaliśmy do jakiegoś miasta, w ogóle bardzo długo tu jechaliśmy. Ej, ktoś tam w ogóle...
Uff, to dobrze.
Ktoś tu w ogóle, patrz, tańczy, to, to wygląda jak jakiś ważniak, Mo-, może to burmistrz tego miasta w ogóle.
Faktycznie.
Czekajcie, idę się zapytać.
A to chodźmy, zatrzymajmy się.
Ej, przepraszam, e, czy pan jest w ogóle tutaj jakimś ważną osobą w tym mieście, burmistrzem?
Witam, witam. Oczywiście, jestem burmistrzem tego miasta. W czym mogę służyć?
A bo my w ogóle przyjechaliśmy z bardzo, bardzo daleka, z razem z rodziną musieliśmy uciekać przed niebezpieczeństwem, przed taką straszną nauczycielką, która zniszczyła nam po prostu dom, życie i nie mamy się gdzie podziać.
Ojejku.
Czy znalazłoby się jakieś miejsce tu, nie wiem, może jakiś dom na wynajem, na sprzedaż?
A akurat tutaj, tutaj akurat mamy domek, tylko ogólnie jest tak, żeby wejść do tego domu, do niektórych pomieszczeń, proszę przyłożyć tutaj twarz.
Twarz, skaner twarzy, dobra, czyli ja tu mam podejść?
Tak, to jest skaner twarzy, tak, o, okej, cyk, dobrze, dobrze, wszystko się zgadza, okej, teraz tutaj, tu pani, cyk, hop, okej, no dobrze, no to
Dobra. Teraz co, na G-Playka jeszcze? Okej, skanuje nam twarz, tak? Czyli to jakiś nowoczesny dom z takimi technologiami nowoczesnymi.
tak, tak, jak najbardziej się zgadza, na Państwa oczy będzie tutaj się nasz bunkier otwierał. Ogólnie tutaj na dole to mamy kuchnię.
Ej! Jak to G-Playka w ogóle otworzyłaś?
Co? Co, proszę panu?
Kuchnia? Dobra, no całkiem w porządku. Na górze jest łóżko, co prawda.
Na górze miejsce, ale teraz zapraszam tam, gdzie nasz bunkier. Proszę Państwa, proszę się tutaj spojrzeć. O, pani tutaj to już widzę, że otworzyła.
Ej! Patrzcie, jak ja się tu spojrzałem, to rzeczywiście. I teraz tym spo-, popatrzę się na przykład na to i patrzcie, zamyka się. A na te patrzcie, to chyba działa na G-Playkę T dwa, a teraz się popatrzę tutaj i się otwierają. Dobra, teraz chcę zamknąć, to znowu, słuchajcie, zamykam. Normalnie wzrokiem to można kontrolować. Telepatia normalnie, widzowie. Dobra, to teraz otwieram, schodzę na dół, tutaj zamykam, widzowie.
No dobrze, zapraszam, zapraszam tutaj ze mną na dół.
I jest bardzo bezpiecznie. To mi się podoba.
I tutaj mamy taki bunkier. Dla, miejsce tutaj dla dzieci do spania, toaleta tutaj też również jest, no i taki salon.
Fajnie. W jakiej to cenie, panie burmistrzu, w ogóle?
No tak z pięć tysięcy miesięcznie.
Dobra, to ja tutaj normalnie trochę rzucę już może z zapasem. E, na, nie wiem, tutaj na, na dwa miesiące na przykład tam rzucam mniej więcej.
Dobrze. O, super, super.
Okej, i będziemy tutaj mogli mieszkać, e, w razie co może później to kupimy.
Do miłego mieszkania.
Ty, G-Playka, jak ci się podoba ten dom? Tu jest całkiem chyba bezpiecznie, co? Mamy taki podziemny salon.
No, powiem ci, GPlay, że, że podo- bardzo mi się tutaj podoba. Tylko wiesz co, tylko żeby tej nauczycielki przypadkiem tutaj nie było, żeby nas więcej nie znalazła.
No to... No co ty? Przecież to jest tak daleko, my tu jechaliśmy tak długo, G-Playka, że nie ma szans, ale ta nowoczesna technologia mi Mi się podoba. Kontrolowanie normalnie klap na wzrok. Jak się normalnie spojrzysz, to zamykasz. Jak się tu spojrzysz znowu, to otwierasz. Dobra, ja ci tu otwieram i teraz zamykam te klapy, żeby nikt się tam nie dostał. I wiecie co? Normalnie będziemy musieli się tutaj rozejrzeć, bo w ogóle dzieciaki będziecie teraz tutaj chodzili w tym miasteczku do szkoły i zaczynamy tu nasze nowe życie. Także co w ogóle, G-Playka? Myślisz, że, że na początku trzeba zapisać dzieci do szkoły, czy idziemy?
Oj tak, no myślę, że trzeba te dzieci zapisać po prostu do szkoły.
Dobra, no to chodźcie dzieci, to idziemy zobaczyć w ogóle, gdzie tu jest szkoła, rozejrzymy się po mieście i mam nadzieję, że w ogóle wam się spodoba, także chodźcie tam taką wycieczkę krajoznawczą, żeby poznać to miasteczko. Widzowie, jest już późno, ale zwiedziliśmy trochę z G-Playką to miasteczko, jest tu wiele sklepików, yy, akurat szkoła była zamknięta i normalnie nie zapisaliśmy jeszcze dzieci, ale G-Playka dla własnego bezpieczeństwa, wiesz co, ja tu jeszcze może wykorzystam te pułapki, co tutaj były i w razie co, żeby było bezpiecznie w nocy, po prostu tutaj zrobimy pułapkę, jakby ktoś się chciał wkraść, nie?
No dobrze, dobrze, niezły pomysł.
Bo nigdy nie wiadomo. Damy tutaj ruchome piaski w razie co. Jak normalnie ktoś tutaj w nocy będzie chciał się wkraść, to wpadnie tutaj, tylko omiń to, żebyś nie wleciała. Idziemy, słuchajcie, spać.
Dobra.
Dzieci w ogóle już tam na dole sobie leżą, odpoczywają, mam nadzieję, że śpią. Jutro zaprowadzimy ich do szkoły. Teraz mamy pułapkę, zobaczymy, czy ktoś się w ogóle w nocy złapie. A ja z G-Playką idę się tutaj na górze pożyć i będziemy kontrolowali sytuację, także dobranoc. Ej, normalnie jakiś hałas słyszałem, widzowie. A jest chyba noc. W ogóle jest jesteśmy teraz w tym nowym domu. Czy Playka śpi, się nie obudziła? Ej! Ktoś tam wpadł do pułapki naszej! Ja nie mogę, jakiś złodziej. Zaraz zobaczymy, co tu jest grane. Tutaj, widzowie, nie było zamknięte. Zamykamy szybko klapę. Ej, ty złodziejaszku!
Pomocy, pomocy, ratunku!
Co ty tu, Lumi, robisz? Co ty tu kombinujesz?
No Gplay, no ja w ogóle ja nie chciałam siedzieć sama u siebie w domu. Zrobiło mi się smutno, że wyjechaliście i stwierdziłam, że was odwiedzę, no ale się nie spodziewałam, że to taka pułapka będzie.
Ale skąd ty wiedziałeś, że my tu mieszkamy w ogóle? My się tu ukrywamy przed nauczycielką. A ty tak łatwo nas znalazłaś?
No się po prostu dowiedziałam, no widzisz, no jednak łatwo.
No ja nie mogę, słuchaj, myślałem, że tu jakiś bandzior wleciał czy coś. Muszę tą pułapkę jeszcze, wiesz co, tutaj e, przyszykować. O, patrz, G-Playkę obudziłaś, no i pięknie, Lumi.
O, cześć G-Playka, no przepraszam, przepraszam, że ja was obudziłam. No to co, to, to mogę tutaj spać dzisiaj?
Słuchaj, nie mamy za dużo miejsc, na dole są dzieci, chyba że tu na krześle.
O, a co to jest takiego?
Tu na krześle możesz spać, my z G-Playką idziemy na górę i dopiero rano, słuchaj, e, bo my rano będziemy szli z dziećmi do szkoły, także do jutra, trzymaj się, Lumi.
No dobra, to dobranoc.
No i wstał właśnie nowy dzionek, my już po śniadanku, widzowie, cały czas ta pułapka jest tu aktywna. Dzieci, pamiętajcie, żeby tutaj tędy nie przychodzić do domu, tylko zawsze chodzić naokoło. I co, gotowi?
Dobrze, dobrze, tatusiu. No w sumie chyba, chyba jesteśmy gotowi, możemy w takim razie i iść do tej szkoły.
Dobrze, dzisiaj także poznacie, słuchajcie, nowych kolegów, nowe koleżanki.
Tylko, tylko tato, bo wiesz, bo, bo, bo my po tamtej ostatniej stacji to my się trochę boimy.
Ale spokojnie, tutaj nie ma tej nauczycielki, także tutaj nie macie się czego bać. Patrzcie, tu są nawet go-karty, będziemy mogli je potem wynająć, także mam nadzieję, że w ogóle nauczyciele będą fajni. Tutaj jest właśnie po lewej szkoła, także wow, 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 wjeżdżam tutaj przypadkowo, trochę za bardzo agresywnie przejechałem.
A tato, ale może byśmy jeszcze zrobili sobie dzisiaj wolne.
Spokojnie, patrzcie, nauczycielka na was czeka. Dzień dobry, pani nauczycielko. Ja tu przyszedłem w ogóle z dziećmi, chciałbym...
O, dzień dobry, dzień dobry, zapraszam tutaj do szkoły, zapraszam za mną.
Tak. Chciałbym trójkę moich dzieci zapisać tutaj właśnie do tej szkoły, bo my tu jesteśmy nowymi mieszkańcami, jesteśmy nowi.
Dobrze, dobrze. No to chodźcie, tutaj były szafeczki, no i teraz zapraszam tutaj do sali, w której dzieciaczki będą się uczyć. No dobrze, dzieci.
A tu nikogo nie ma? Nikt w ogóle nie chodzi tutaj na zajęcia?
E, Chodzą, chodzą, ale spokojnie, zaraz tutaj wezmą i przyjdą.
Czemu? Aha, dobra, to co? To ja tutaj mogę zostawić dzieci, pani się nimi zaopiekuje.
Tak, tak, jak najbardziej. U nas jest wszystko dobrze, nasza szkoła jest bardzo dobra, ma bardzo dobre opinie, więc dzieci będą bardzo mądre po naszej szkole.
Dobra, no to trzymajcie się dzieci, trzymam kciuki, żeby wam dobrze poszło pierwszego dnia.
Pa, tato, pa, pa.
Pa! Wracam do domu, a tu jakieś kolce! Gplayka, co tu się stało?
Ojejku, ła, ła, ła.
To ty zrobiłaś?
N- Nie no, przyszłam przed chwilą do domu, wszystko jest zalane, są jakieś kolce, ktoś nas po prostu tutaj musiał strollować.
Lawy tyle? Ja nie mogę. Jak my teraz mamy się dostać? Dobra, da się dostać do domu. Słuchaj, zamykaj tutaj twoje przejście, bo moje dwa są zamknięte. Nikt nie może się dostać tutaj do naszego podziemnego bunkra. To nasza jest jedyna deska ratunku. Tam możemy się zawsze chować przed niebezpieczeństwami. Słuchaj, także co? Ale widziałaś tu kogoś? Y...
Nie, nikogo tutaj nie widziałam.
Wiesz co, będę musiał z burmistrzem porozmawiać. Może chodź, schowaj się na dole tutaj. Schodź na dół G-Playka i tam będzie bezpiecznie w tym bunkrze.
Dobrze, dobrze, to ja tu idę.
A ja porozmawiam do, z burmistrzem i zaraz do ciebie wrócę. Możliwe, że tutaj gdzieś, nie wiem, jakiś monitoring jest, może jakiś sąsiad cokolwiek widział, może dowiemy się, słuchajcie, kto za tym stoi i kto już na starcie w nas tutaj nie lubi w tym mieście. Ej, w sumie chciałem się przejechać zawsze tym go-kartem. Ej, jakie to szybkie! Jakie, ej, co tu robi? Co tu robi ta nauczycielka? Przecież my tak daleko przyjechaliśmy, widzowie, a ona tutaj w tym mieście teraz pewnie nas szuka. Ale Lumina znalazła, słuchajcie, to jest szansa ogólnie, żeby nas tutaj znaleźć. Czekajcie, ona tutaj weszła do tego domu burmistrza, chyba poszła sobie. Czekajcie, tutaj tak się wychylę. Ej, tam jakieś w ogóle są e, książki czy coś, nie wiem. Puk, puk, bu- burmistrzu, burmistrzu.
O, witam, witam, jak się mieszka?
E, właśnie bardzo źle. Ktoś dzisiaj był przy naszym domku e, i ogólnie rozstawił wszędzie lawę, kolce, G-Playka po prostu się pokuła, jesteśmy w niebezpieczeństwie, ktoś, ktoś nas tu nie lubi.
Co? Nie no, żartuje normalnie pan. To niemożliwe.
I tutaj w ogóle musimy być bardzo ostrożni.
Przecież
W ogóle tutaj widziałem taką straszną nauczycielkę, wow, zablokowałem się, yy, która normalnie tutaj grasuje też. My przed nią uciekliśmy, przyjechaliśmy tysiąc kilometrów, żeby od niej uciec, a ona tu przyszła, ona tu jest.
nie, w ogóle proszę pana. Nasze miasto jest bezpieczne. Panu się po prostu musiało w coś, wy- no nie wiem, Widziało się coś panu.
Proszę pana, ja muszę iść po moje dzieci, ja chyba je zabieram ze szkoły i w ogóle muszę się zastanowić, czy my tu chcemy zostać dłużej. Dla własnego bezpieczeństwa idziemy do szkoły i wiecie co, chyba zabiorę dzieci. Patrzcie, jest nauczycielka, ciekawe, czy się tutaj dzieci uczą. Ty, gdzie są w ogóle dzieci? Może, nie wiem, się tutaj bawią gdzieś na korytarzu, może przerwa? Przepraszam bardzo, ja chciałem dzieci ze szkoły odebrać, bo tak się składa, że ten, że mam pewne wątpliwości i chciałem dzieci.
E, Tak, tak.
Gdzie one są?
Ale nie, dzieci zostały odebrane przez babcię, taką starszą, siwą panią w różowej bluzeczce.
Ale, ale jaką babcię? Tutaj nie ma ich babci, proszę pani.
No ale powiedziała pani, że jest ich babcią. No dzieci faktycznie no nie chciały iść.
Taka, taka w różowym stroju normalnie, która y, jest straszną taką nauczycielką?
I siwe włosy. Ale czy nauczycielka, wie pan co, no ja, ja nie wiem, czy ona jest nauczycielką, no ale no dzieci poszły mimo wszystko.
Ja nie mogę. Jak wy możecie dzieci oddawać obcym ludziom?
Zresztą,
W ogóle to nie jest nasza rodzina nawet.
ale to babcia, babcia była. No dzieci nie były zadowolone.
Nie no, przesada, widzowie. Najprawdopodobniej ta nauczycielka zabrała gdzieś dzieci ze szkoły. Nie no, po prostu to ręce opadają. Jak nauczycielka mogła oddać dzieci jakiejś obcej osobie, która się podszywa pod ich babcię? Ona tutaj ogólnie szła tędy, może tam coś ukrywa. Widzicie? Pełno książek, tam normalnie diaksy nawet widać. Także w ogóle zapowiada się, słuchajcie, ciekawie. A co jak w ogóle ona tutaj mieszka? Ej! Patrzcie, jest tam ta w ogóle nauczycielka! Nie wierzę, co ona tu kombinuje. Będziemy ją śledzić. I słuchajcie, co jest, co to jest w ogóle jej samochód? Patrzcie na to. Stoi sobie z tą swoją czuprynką i biega tutaj, lata. Nie wiadomo w ogóle, jakie ma plany. Weszła do tego domu, to najprawdopodobniej ten dom diamentowy to jest jej domek. Okej, podejdziemy bliżej. Ej, dobra.
Teraz to normalnie dzieci będą tylko moje i będą się uczyć i uczyć i uczyć.
Coś tam ma. Ej, widzieliście, widzowie, tam i była jakaś klapa i poszła normalnie tą klapę, otworzyła, zamknęła. Ej, pizzuńka, ja nawet sobie tutaj skubnę troszeczkę. Ej, a co jak to była jakaś zatruta pizza dla po prostu nieznajomych gości? Ona w ogóle nawet ma takie auto sportowe. No nieźle się urządziła, ale słuchajcie, ja chciałem od niej uciec, a ona wygląda, wychodzi na to, że sobie tutaj domek ogarnia i się na nowo tutaj po prostu ten... Ej, czekajcie, jesteśmy w tym więzieniu. Ej, i jest tam moja rodzina! Moja rodzinka, G-Playek!
Tato, tato, weź nas normalnie wypuść.
Chodźcie tutaj, dzieci, tutaj ta normalnie was odprowadziła do, ze szkoły was tutaj, ta nauczycielka straszna.
Tak, ona powiedziała, że no, będziemy się musieli teraz po prostu z nią cały czas uczyć.
Spokojnie, wiecie co?
A my nie chcieliśmy po prostu, tato, tutaj być.
Ja nie mogę. Ogólnie powiem wam tyle, że uciekamy, ja was tutaj uratuję. Chodźcie, musimy zwiewać.
Tylko może moich tutaj, moje rodzeństwo zaciągnąć, bo oni chcą tu zostać.
Co? Na tak w ogóle namówiła was ta nauczycielka na naukę taką, że chcecie w... Nie, nie idzie, nie zostajecie tutaj. Wszyscy uciekamy.
Chodźcie, chodźcie, macie iść, chodźcie, dam wam trochę ciasta.
Chodźcie. Bo tutaj w ogóle może zaraz ona się pojawić, także teraz ostrożnie dzieci, powolutku, za mną będziemy szli.
Dobrze.
Ja nie mogę w ogóle, skąd to, to jest jej dom, w ogóle coś wam mówiła o tym? I to auto jest też jej?
No tak, to wszystko, tato, to jest normalnie jej wszystko.
Dobra, szybko uciekamy teraz do domu i musimy w ogóle najprawdopodobniej, nie wiem czy się z tego miasta wyprowadzić, coś musimy wymyślić. Szybko za mną, zabieram jeszcze wasze książki, na pewno tu nie będziecie chodzili więcej do szkoły.
Dobrze, dobrze, tato, super.
Udało się, widzowie, jesteśmy razem z dziećmi w naszym bunkrze i tutaj już na pewno będziemy bezpieczni, także dzieci, nie macie się już o co martwić, nawet tutaj zabawki macie, możecie się pobawić i tak dalej.
Fajnie, fajnie, tatusiu.
Tak, a ja idę jeszcze z waszą mamą na górze, zabezpieczymy jeszcze lepiej ten bunkier, żeby nikt tu się nie mógł dostać, także grzecznie się tu bawcie, a ja tu, słuchajcie, wychodzę i zobaczymy właśnie, ponieważ G-Playka była w sklepie i podobno kupiła właśnie różne rzeczy, a zobaczcie, Lumi tu zostawiła wiadomość, poszłam po zakupy, oj, niech będzie lepiej ostrożna.
Dobrze, dobrze.
G-Playka, weź tu zamknij normalnie te, te klapy swoje, żeby tu wszystko było zamknięte, dzieci muszą być bezpieczne.
Dobrze, już, już wszystko zamknięte, GPlay jest.
Co tu kupiłaś? Drzwi takie. Y, takie drzwi, jeszcze na kod, y, kolce. Dobra, to ja połowę rzeczy biorę, G-Playka, połowę drugą ty sobie weź. I co, zrobimy tutaj drzwi na, na twarz? Wiesz co, tu, tu będą na przykład na moją twarz, a ty tu byś musiał obok, wiesz co, zrobić dziurę i postawić swoje drzwi, żeby na twoją twarz ogólnie odblokowywało. Ała!
Dobrze.
Jeszcze wpadłem w tą lawę!
Oj, uważaj, uważaj.
O nie, o nie, ruchome piaski, lawa! Normalnie powiem ci, że ta nauczycielka bardzo mi zaszła za skórę. Tutaj ogólnie może to dobrze nawet, że tak ciężko tutaj będzie się dostać, ale wiesz co?
No, ja się nie dziwię, że zaszła ci za skórę.
Kamery musimy ustawić. Mamy też kolce. Kamery w sumie tutaj ustawimy, słuchajcie, kamerę, pyk, żeby po prostu widzieć, czy, słuchajcie, ona się w razie co zbliża. Także nawet jedna taka kamera starczy. I w sumie, wiesz co, G-Playka, jak teraz będziemy mieli wgląd tutaj na okolice, to będziemy mogli siedzieć sobie na zewnątrz, w sensie w naszym bunkrze w środku i mieć po prostu wgląd na całą sytuację. A tutaj ustawimy jak najwięcej kolcy, tylko sąsiedzi mogą być na nas źli, że słuchaj, tutaj...
No to trudno, będą musieli nam wybaczyć, no przecież jak mam? Musimy się chronić przed nią.
O nie, znowu wpadłem, ratunku! Ja nie mogę, w ogóle to jest niebezpieczne, bo tam w ogóle myślałem, że to jest trawa, to jest G-Playka, świetna pułapka. Tak trzeba to zasłonić i normalnie nikt się nie zorientuje tutaj, że tu są ruchome piaski i że później tam jeszcze lawa wpływa, także tak, tak może zostać. I teraz schowajmy się i spokojnie sobie będziemy mogli spędzić czas, ale dzieci na pewno już nie wrócą tutaj, słuchaj, do tej szkoły. Dobra, zamknijmy tu, tu otwieramy i chodź normalnie zobaczymy teraz, jak tam sytuacja wygląda. Ja sprawdzam sobie pierwszą.
Dobrze, dobrze, chodźmy.
Ja nie mogę, G-Playka, jak ona już jest pod naszym domem. Wychodzimy na górę, na górę.
Jak to? Jak ona jest?
Szybko, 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 szybko. Czekaj, otwieramy tu, musimy zamknąć. Normalnie, damy sobie z nią radę. Bierz łuk.
O nie, moje drzwi, moje drzwi się normalnie otworzyły.
Bierz łuk, bierz łuk, G-Playka. Dobra, ja tu szybko zamykam. Idę na górę i w razie co jeszcze będziemy tutaj... O ty, wpadła, ja nie mogę, wpadła w naszą pułapkę. Ja nie mogę, nauczycielko, co ty sobie Wymyślałaś, patrz!
Macie mnie tutaj wypuścić!
Pokonaliśmy ją! Ja nie mogę, G-Playka wpadła w naszą pułapkę. Kozacko. Także teraz...
No to super. O nie, ona wraca!
O nie, dobra, dobra, to szybko, szybko do domu, do domu, do domu.
To myśleliście, że normalnie tak łatwo się mnie pozbędziecie. Teraz ja tu wezmę wszystko normalnie wysadzę.
T N T! G-Playka, dawaj ją z łuku!
Wszystko wysadzę.
Dawaj ją tam z łuku! O nie, o nie, o nie! I zamykaj tu drzwi, zamykaj tu drzwi, myślałem, że na górę, a! O nie, słuchajcie, ja nie mogę, dzieci, dobrze, że z wami wszystko w porządku. Sprawdźmy kamery, widzowie. Ja nie mogę, co ona tu narobiła dobrego?
Tak, tatusiu, co tutaj się normalnie dzieje?
Tak, czekajcie, o, G-Playka, jesteśmy tutaj chyba bezpieczni, co? Słuchajcie, mam taką nadzieję przynajmniej.
No tak, no nie wiem, powiem ci, że nie wiem, czy my jesteśmy bezpieczni.
Wow.
Może byłoby trzeba pójść do tego burmistrza, tego miasta, no, no przecież nie może w tym mieście tak być.
Widzę ją. Ona w ogóle stoi przy, tymi przy tych kolcach i ktoś zastygła w ogóle. Ej, czekajcie, ładuję pocisk. O nie, ona chce tu, chce tu się dostać.
O nie!
Ja nie mogę. Czekajcie, dawaj z G-Playka, złukuj ją, złukuj ją. Przestań normalnie.
Mam was tutaj, mam.
Idź stąd.
Nigdzie nie pójdę, słuchajcie.
Nauczycielko, daj nam spokój.
Nigdzie, nigdzie nie pójdę.
Uciekamy. Dzieci, rodzinka, szybko na górę, na górę, na górę.
A nigdzie mi w ogóle nie uciekniecie, nie ma szans jakichkolwiek, że mi zwiejecie.
Zwijamy, zwijamy szybko. My sobie uciekniemy tutaj, nauczycielko, ty możesz sobie demolować co tylko chcesz. To do widzenia, trzymaj się. Dawaj G-Playka, dzieci, chodźcie szybko wszyscy. O, burmistrz tam jest, tańczy burmistrzu. My normalnie musimy stąd uciekać, całe miasto zdemolowane.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Tutaj na kamerach może burmistrz zobaczyć nasz dom. Co to, co da...
No przecież patrz, o, faktycznie, faktycznie.
Ta nauczycielka co tam robi teraz?
Widzę, słuchajcie, ja mam dla was dobry pomysł. Ja wam y, dam jeszcze inne miejsce normalnie teraz, w którym będziecie mogli sobie zamieszkać.
Jakie miejsce?
No, coś takiego wam specjalnego po prostu pokażę.
Jak to? Ale burmistrzu, musimy być ostrożni, bo ona pewnie teraz gdzieś tam na dół poszła, ona gdzieś tu jest na bank, ostatnio była tu widziana. Co ty tu, burmistrzu, robisz normalnie przy tym domku?
No proszę, proszę, ukryty dom bedrockowy.
Co? Skąd to? Skąd to się wzięło w ogóle, ten bedrockowy dom, normalnie bunkier?
A był taki on ogólnie tutaj na czarną okazję, więc będziecie mogli sobie teraz po prostu tutaj mieszkać.
Co? Ej, no to to już na, nam łatwo tak nie zniszczy ta nauczycielka. Tam w ogóle coś na dole też jest? To jest...
Tak, jak najbardziej.
Ej, dobra, tu jest też podziemna baza. No i tutaj, ja nie mogę, wszystko wykładane diamentami. Poważnie, burmistrzu, to dla nas możemy się tu schować?
Tak, możecie się tu schować, jak najbardziej.
No dobra, szkoda, że akurat tak blisko poprzedniego domu, który został zniszczony. No ale dobra, fajne miejsce, słuchajcie. Tylko dałem kamerę, masz tą kamerę w ogóle? Burmistrz, czekajcie, gdzie on w ogóle jest? Idziemy na górę.
A jestem, jestem tutaj, tak, tu wszystko mam, proszę bardzo.
Y, tu jest... Okej. O dobra, bo o, jeszcze tutaj mi rzuciłeś coś fajnego.
Tak, jeszcze w gratisie tutaj dostajesz ode mnie.
Dobra, dzięki, ja tu jeszcze może pozabezpieczam. Wy, rodzinka, tam się ładujcie normalnie, a ja tu jeszcze więcej kolcy poustawiam w razie co, żeby tutaj otoczyć wejście. Okej. O, I zbrojka diaksowa, dobra, też się przyda.
Tak, proszę, proszę. Musicie czuć się tutaj po prostu bezpiecznie.
Dobra, to ja sobie jem koks jabłko i teraz w razie co przeciwstawimy się y, tej nauczycielce, nie G-Playka. Y, ogólnie uczniowie muszą w razie, w sensie uczniowie, czyli nasze dzieci muszą mieć indywidualne nauczanie.
Tak, tak.
Tutaj może po prostu w tym y, zamku nie do zdobycia, bunk-, bunkrze, y, będą po prostu się uczyły w razie co, co myślisz?
No dobrze, no to myślę, że to dobry pomysł, żeby tutaj dzieci nasze się uczyły.
Dobra, na razie jest tutaj dosyć spokojnie, e, nikogo nie ma, tu w ogóle możemy jeszcze zrobić wieżyczkę strażniczą, słuchaj, na drzewie, że będzie tutaj można się dostać, hop, i stąd mamy tutaj wgląd i przewagę totalną właśnie nad tą straszną nauczycielką, także co, idziemy na dół?
No to idziemy, chodźmy.
Także jesteśmy w ogóle tu, wow, ja nie mogę, co się dzieje, G-Playka, patrz jak tutaj jest fajnie, jest tu diamenty, bedrock, jest jedzonko, mamy zapasy, żeby przetrwać bardzo długo, nawet lodówka i nie wiem, kuchenki nie ma, żebyś tutaj w razie co coś ugotowała, nie?
Bardzo. Ale jakoś sobie po prostu damy radę. O, tutaj jest miejsce do spanka.
Ej, widzę, widzę na kamerze w ogóle, y, czai się ta nauczycielka, zbliża się chyba do naszego domu teraz, więc co, ja chyba idę tam na górę, na wieżyczkę strażniczą i będę w razie co z nią walczył.
Co?
Zaraz jej pokażę, gdzie raki zimują.
Dobrze, to ja zostanę z dziećmi.
Ej, normalnie, co tu chcesz, nauczycielko? Tu już nie masz wstępu, nie dasz rady się tu dostać.
Przyszłam po dzieci, przyszłam je zabrać, będę je uczyć i uczyć.
No to spróbuj tutaj wejść, tu nie ma szans. Słuchaj, T N T nie zniszczy bedrocka, nie wiesz o tym?
A może jednak się uda?
Dobra, no to próbuj, co? Coś się stało? Jeszcze ciężej ci tu będzie się dostać teraz, bo jest lawa wszędzie.
No, no trochę nie wychodzi, ale i tak odzyskam wasze dzieci. Teraz będą moje, ha, ha, ha.
No dobra, no to próbuj, próbuj, oczywiście, masz takie prawo, ale musisz wiedzieć, że będziemy stawiali opór i nigdy nie odpuścimy naszych dzieci, słuchaj, one będą pod naszą opieką i po prostu możesz...
Nieprawda.
Może się, o, do lawy wleciałaś, pięknie. I słuchajcie, teraz naprawdę mamy totalną przewagę nad tą nauczycielką. Będziemy musieli tutaj przetrwać przez jakiś czas. Ona się tutaj tak łatwo nie dostanie, a dzieciom trzeba zapewnić zdalne nauczanie, dlatego trzymajcie kciuki i mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem.